Dobra organizacja wymaga ciężkiej pracy, zaufanych darczyńców i pasji. Dobry duch nie opuścił ani organizatorów, ani uczestników drugich otwartych mistrzostw Tarnobrzega w narciarstwie alpejskim i snowboardzie. Po ich stronie była nawet pogoda. My kręciliśmy pod słońce, oni mieli słońce za plecami. Niecałe czterdzieści kilometrów od Tarnobrzega, stok Konary. Walka o mistrzostwo Tarnobrzega i Puchar Rektora. To zdecydowany zwrot w stronę sportów zimowych i pewnej niezagospodarowanej niszy. Takich mistrzostw jeszcze nie było.
Kategorii mamy sześć, cztery w narciarstwie, dwie w snowboardzie. Narciarstwo kobiet osiemnaście do trzydziestu pięciu i trzydzieści pięć plus. To samo się tyczy panów. I snowboard już połączone osiemnaście plus dla pań i dla panów.
Te mistrzostwa miały wszystko, wyśmienite warunki i swojego lidera. Obrońca tytułu sprzed dwóch lat Łukasz Ligocki to zawodnik, który ma sukcesy, to amatorski mistrz Polski i zawodnik takiej imprezy jak Puchar Europy.
Dwa lata temu zwyciężyłem w pierwszych mistrzostwach Tarnobrzega w snowboardzie i w nartach. Dzisiaj prowadzę po pierwszym przejeździe w narciarstwie i w snowboardzie. Czekamy na drugi przejazd, wszystko może się zdarzyć. Rywale depczą po piętach, bo różnice są nieduże, więc trzeba pójść na całość w drugim przejeździe. Wszyscy na pewno taką mają taktykę. No zobaczymy, jak to będzie.
Sportowiec tej klasy to prestiż dla mistrzostw i wyzwanie dla całego peletonu, który musi równać do mistrza. Na szczęście zawodnikom nie zabrakło odwagi, by walczyć o zwycięstwo. Chodziło o jak najlepszy czas, potem należało już tylko bezpiecznie wyhamować.
Zaczęłam gdzieś w podstawówce sobie jeździć i no, no nie ukrywam, jestem całkiem dobra, teraz miałam akurat najlepszy czas, więc mam nadzieję, <laughs> mam nadzieję, że ten drugi czas, ten, ten drugi zjazd też będzie tak, tak dobrze mi pójdzie, także no yy, tak, no amatorsko nie jeżdżę jakoś zawodowo, ale całkiem nieźle mi idzie, ale konkurencja jest spora.
To impreza, na której powodzenie pracuje wiele osób. Aktywnie włączają się prywatne firmy, parlamentarzyści, władze samorządowe. Rzadko by sportowa idea połączyła wiele środowisk, w tym akademickie, na co dzień aktywne w ławach uczelnianych.
P W S D to nie tylko nauka, ale także y, integracja naszych studentów właśnie na takich y, przedsięwzięciach jak Mistrzostwa w narciarstwie i wiele innych.
Mamy nadzieję, że ta aktywność sportowa przypadnie młodzieży do gustu, ale także mieszkańcom Tarnobrzega. Zależy nam na tym, aby uczelnia nie była sama w sobie w środowisku, ale zrzeszała wiele różnych środowisk, także i mieszkańców. Zatem rywalizujemy z nimi, mam nadzieję, że studenci wygrają.
Sport to zdrowie. Zdrowie nierozerwalnie związane jest z wiedzą. Tę niszę gospodaruje uczelnia, która stara się dbać o rozwój psychofizyczny mieszkańców. Tarnobrzeg narciarstwem nie stoi, ale ma szansę poszerzyć paletę imprez sportowych, kontynuując dzieło w zasadzie jednego człowieka, pomysłodawcy Wiesława Dobrowolskiego.
Ja jeździłem od dziecka na nartach z, z, różny, z różnymi przerwami w różnym czasookresie i, i w zasadzie no, doszedłem do wniosku, że no, niekoniecznie trzeba jechać do, do Zakopanego, Krynicy czy, czy gdzieś daleko. Mamy tutaj takie wspaniałe warunki i po prostu no, należy z tego skorzystać. Należy to po prostu rozpropagować, zadbać o to, żeby można było skorzystać na miejscu blisko. Jesteśmy tak blisko Tarnobrzega w tej chwili, że no, mieszkańcy mogą sobie po prostu podjechać nawet po południu i, i świetnie się bawić.
Perspektywa poczucia euforii to jeden z potężnych motywatorów, by wyjść na stok, zwłaszcza jak udział w zawodach jest bezpłatny. Dla kilkudziesięciu uczestników mistrzostw oprócz rywalizacji liczyła się też dobra zabawa. Skorzystać miał umysł i ciało.
Ja uwielbiam generalnie atmosferę, jaka jest na nartach, jeszcze jak jest taka pogoda jak dzisiaj, że y, piękne słoneczko, można sobie właśnie na świeżym powietrzu coś tam pomykać. Y, także y, nie wiem, no mm, mi się wydaje, że człowiek ogólnie jest taki nabuzowany taką pozytywną energią po prostu.
No oczywiście, no przede wszystkim oddycha się świeżym powietrzem. Na snowboardzie można balansować fajnie ciałem. Oczywiście jest to e, no, świetnie, bardzo rozwojowe dla, dla ciała, dla umysłu tak samo, więc naprawdę polecam sporty zimowe. Warto, naprawdę warto, więc no cóż, cóż mogę powiedzieć, no zjeżdżać, tylko przyjechać do Konar i startować.
Niesamowite wrażenia, jazda na snowboardzie naprawdę to jest coś pięknego. Ja jeżdżąc od dziewięćdziesiątego piątego roku na snowboardzie mogę powiedzieć, że jeżdżę średnio. Jeżdżę średnio. Cały czas odkrywam nowe tajniki tego pięknego sportu i praktycznie snowboard daje, nie, nie ma granic, nie ma granic w snowboardzie, można y, zawsze się czegoś nowego nauczyć. Także serdecznie polecam, zapraszamy do, do nauki z, z trenerami, z, z instruktorami snowboardu.
Dzisiaj z racji obowiązków organizatora nie mogę uczestniczyć czynnie w tym przedsięwzięciu, natomiast na ogół jeżdżę na nartach, żegluję, gram w koszykówkę, uprawiam wiele różnych dyscyplin sportu, także akurat ta aktywność jest mi bardzo bliska, dlatego chętnie w niej uczestniczę i uczestniczyć będę we wszystkich imprezach sportowych, które młodzież będzie organizowała wspólnie z miastem.
Więcej emocji ze stoku w Konarach we wtorkowych Echach Tarnobrzega.